Ale wszystkim w dzisiejszym odcinku początki zrywania tytoniu. O, ale pielnik do niczego. Wiecie, to drodzy, myśmy tu tym pielnikiem nie wjechali. Ani tu, ani koło domu, ani koło piekarni. Wjechaliśmy tylko tam na samym końcu, co ostatnio było sadzone. I tylko raz żeśmy wjechali.
Byłeś na targach? Byłeś na targach?
Nie byłem na targu, byłem zmęczony, w sobotę był troszkę roboty, także chciałem też wypocząć, bo dzisiaj wiedziałem, że będzie ciężka praca. No. Tak, tak ma wyglądać. To ma być. To, to jest najważniejsze. Pęczek ma być. I tutaj tak zobaczcie sobie, jest tu ładnie wszystko. I taki ma być, no.
Z takim chwastem.
Takim chwastem, a co to chwast? Chwast to jest mało ważna rzecz.
Jak twoja siatka.
Troszkę trzeba będzie ją przerobić. Nie ma ruchu powietrza. Ktoś tam pisał, że będzie tam duszno. I faktycznie troszkę jest duszno, trzeba będzie ją troszkę skrócić, ale to chyba do następnych zbiorów będzie. O, i tak to zaczynamy. Jeździmy tym naszym stołkiem. Oj, znowu się zaczęło, powiem. Jedynie co tu walczymy z bąkami, ze ślepakami. No wiecie, wszędzie las, kurde, i to tak jest. Jest dziko, jest dziko zwierzyna, no. Coś tam komuś nie smakuje.
Ta średnio gazowana bardzo dobra jest.
Dla mnie ta jest, na przykład ta dla mnie gazowana jest jeszcze lepsza. Można na przykład sobie do, do tego kupić jeszcze jakiegoś soku.
Woda dla firmy kropka p l.
Gorsze piłem wodę.
Z kodem kocisko siedemdziesiąt pięć, pięć procent rabatu. Wrzucam wstawkę z rozładunku.
Także ja, ja na przykład... Popatrz, ile w burcie jest, ta jest lepsza.
Nie będzie trzeba targać, kurczę, po zgrzewce.
Woda jest, popitka jest. <laughs> Chcę tylko rękawiczki.
Jest gazowana i lekko gazowana.
I Aha, czasami nam idzie prawie trzy zgrzewek idzie dziennie. To złożymy to sobie tutaj w gospodarczym, takim chłodnym miejscu, chłodnym, zacienionym.
Cały czas.
Kupujemy wodę, ale nie, nigdy nie kupowaliśmy tę staropolską. Dla mnie woda to jest woda. Będę testował wodę, w życiu nie testowałem wodę. O, jest tego gazu trochę. Kurde, no woda jak woda. Bierz gucie i tutaj trzeba wnosić.
Wiem, wiem, wiem. Kod rabatowy dla widzów załatwiłem. Wam się teraz wyświetli.
Ale u nas woda poszła z góry. Oho, ho, ho.
Woda poszła z góry. Woda jak woda.
Tak.
Trochę tych minerałów jest. Staropolska, ile? osiemset złotych brutto za paletę. Zapłaciłem tysiąc sześćset za dwie. dwudziesty siódmy zamówiony. Dziś pierwszego lipca. Lekko gazowana. Ta lepsza, ta lepsza z mniejszą ilością. No ja gazu tak nie lubię, ta jest fajna. Lekko gazowana.
Jak to było? Jak to było?
Te bąki to mnie wkurwiają.
No strasznie jest.
Wszystko może być. Wszystko może być, tylko nie te ślepaki.
Jak ci się plantacja podoba? Równa, troszeczkę braków jest.
Tutaj braków jest, tak, bo my nie nasadzamy. My nie nasadzamy, nie mamy czasu. Można było pokontrolować, wiem, że niektórzy mają naprawdę tak o krzak w krzak. Dobra, dawaj, dawaj, my nie ma czasu.
Nie, mamy czas bardzo dobry akurat dziś.
Wyobraź sobie, że dzisiaj bez przerwy robimy.
Oczywiście.
Załadunek i od razu przyjeżdżamy tutaj z tego względu, że pod wieczór nadają jakieś deszcze.
Tak, tak, dobra, pracujemy.
Przyjechaliśmy właśnie do domu tutaj. Kurczę, to taki bałagan jest, ale muszę sobie ślady takie wyrobić. Tam to się sprzątnie, te kantóweczki też się pozanosi i tu się da wyrobić, no. Aby pierwsza suszarnia. Później człowiek taki wchodzi w rytm, już tak wie co, a te, tego brakuje, tamtego brakuje. Wieszaki niepowyciągane, kurde. Drzwi się ciężko otwierają, trzeba ich delikatnie podnieść. To, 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 tamto. O Jezu, ja już deski nie mogę nawet podnieść.
Dziś pierwszy kontener. Nie ma wprawy, nie ma takiej, takiego rytmu pracy jeszcze.
Deski jakieś ciężkie. Mm.
A, jeszcze sobie palce ubił.
O, stward...
Jeszcze na ostatnie dwa wieszaki nas deszczyk złapał delikatnie. Chcesz tą koszulkę do wycierania?
Teraz patrzę, że to tę szopę trzeba było troszkę tak inaczej zrobić.
Wyżej, prawda?
Nie, ona wysoka jest, ale... Jeszcze tamtę stronę. Z...
Chodź przeniesiemy ten stół bliżej.
Muszę zrobić taki jakiś stół fajny do...
Do zadunku.
Nie tylko, ja bym chciał taki, żeby, kurczę, wiesz... I tak pasowałoby taki troszkę niższy zrobić. Też składany, żeby on się tu mógł złożyć jakoś.
Złożyć. Parę miesięcy temu odwiedził cię plantator, który cię ogląda i on ma taki wysięgnik na wieszaki w, obok suszarni. I sobie zaczepia haczykiem y, wieszaki te i no mówi, że bardzo fajne rozwiązanie.
Daj człowieku, to trzeba się... Ale to trzeba się bawić.
Złap.
Wiesz, o co chodzi.
Ale no...
No jest jakiś tam rozwiązanie.
W lewo, w lewo, w lewo.
Kurczę. Jak to było?
Widzicie coś?
Jak to było?
Widzowie? Widzicie coś? Kamera za nisko?
Jak to było? Czekaj, ja tu stałem, czy, czy ja nosiłem?
Ty stałeś i odbierałeś ode mnie, a ja stąd wyciągałem.
Aha, ja jestem... Ja tu tylko mam tu stać i popychać, tak?
Tak jest.
To ja się kurwa do dupy robię już.
Tobie tylko pielnik przerabiać. A, byłem wczoraj na targach sitnie. Obejrzeć te pielniki, bo tam mnie właśnie właściciel Niwa Top zaprosił na stoisko. Chciał pokazać swoje produkty. Wam rzucę fragment. I oni specjalnie dla ciebie zrobią taki mniejszy.
Ja go zrobię. No chyba, że zrobię...
Specjalnie dla ciebie.
<laughs> To zaczekaj, zaczekaj. Informacja dla pana kota będzie taka, że postaramy się tutaj wykombinować zbiornik mniejszy na tą długość, bo przeróbka tego zbiornika, nie polecam się za to brać, ze względów takich, że jest tutaj problem z hydrauliką, czyli z prowadzeniem aparatów wysiewających w taki sposób, żeby ominąć cewki, czyli odsunąć się jak najdalej aparatami wysiewającymi od części elektrycznej. Bo może być tak, że w którymś momencie ta cewka po prostu zgnije od nawozu. Staramy się coś wymyślić takiego, żeby po prostu zbiornik był mniejszy, połowę, ale żeby to wszystko było, ta hydraulika była tu bezpieczna. To albo trzeba dłuższe przewody hydrauliczne, żeby wyprowadzić ten układ hydrauliczny tu gdzieś, o, w to miejsce, bo w dwurzędówce jest, o, dokładnie tak. Zbiornik dwurzędowy to jest tyle. No a my go chcemy zrobić, o, tyle. Może wejdzie, będzie dobrze.
Teraz dwa miesiące.
Też nie potrzebujesz też.
Dwa miesiące teraz mam robotę. Widzisz, tutaj dwa kawałki są już fajne, fajnie wyrośnięte.
Te, tak, te.
Ten za parę dni dorośnie, a ten koło piekarni jeszcze bym się troszkę wstrzymał.
No. On tam zielony jest, troszeczkę by dojrzał bardziej. Tak troszeczkę dziś rozpoczynamy odcinek inaczej. Zaczynamy od zawieszania już połowy pierwszej.
No i zaczęło się. Zaczęło się.
Zaczęło się.
Już tak to zaczęte, wiecie, to już trzydzieści lat.
Jak w kołchozie.
Jak w kołchozie.
No.
I tak już zostało, no. Maszyny są. I tak wiecie, i tak się to toczy. No ale żebym tak tutaj za bardzo to lubię to robić.
Ale nie nabrałeś takiej świeżej krwi po zakupie tej karuzelowej sadzarki i pilnika?
Troszkę tak, troszkę.
Tak nie odświeżyłeś sobie, bo tak widzę, że co jakiś czas trzeba coś odświeżyć, żeby takiej chęci nabrać.
Uważam, że... Bo my dużo spędzamy czasu przy tym sadzeniu. To jest trudne.
No bo w tym roku naprawdę sporo nowości było. Była ta hydroponika na test jakby.
Zgadza się. Na drugi rok posadzimy to w ciągu tygodnia. No i dobrze pójdzie.
Jak dobrze pójdzie.
Jak tam pogoda dopisze.
No otóż to.
I wtedy obrabiamy w czas pilniki. Nie tak jak w tym roku chwasty.
No ale też będziesz... Jedna osoba może to robić, nie trzeba od razu całej załogi do pielenia brać.
No tak.
Ja też nie będę mówił, że on jest cudowny, bo jeszcze nie przetestowaliśmy. Mamy tylko jeden kawałek z nim zrobiony i jest dobrze.
Jest dobry. Jest dobry. Naprawdę jest dobry. Tylko mówię, wszystko trzeba zrobić w czas. O, czekaj, czekaj. O, dobrze.
No wchodzi to, to jest... Nie ma takich mocno...
Dawaj, dawaj. Dawaj, dawaj.
Pierwszą połowę kontenera zrywaliśmy w cztery godziny równo. Nawet niecałe.
No jak na spodaki, prawda?
Cztery godzinki.
A Gucio odpowiedzialny jest za drewno.
O. Tak, on za, będzie odpowiedzialny za do, do, donoszenie. <laughs> Coś mi chrupnęło wtedy w nocy. Pamiętam, pierwsza suszarnia. Kiedy to było? Z pięć czy sześć lat temu.
No i wcześniej chyba.
Wcześniej? Kurczę, ja normalnie byłem w szoku, że coś...
A pamiętasz początki tych nowych wieszaków?
Co spadały czasami.
Tak, <laughs> cały czas spadały.
No bo wiesz, to tak były kiedyś, były inne.
No. Tak, tak. To też takie odświeżenie było dosyć spore. Zmiana wszystkich kontenerów.
No tak, no wtedy co było, cośmy zakupili wszystkie wieszaki. Było cztery rzędy.
Możecie obejrzeć ten odcinek Historia uprawy tytoniu w naszym gospodarstwie. Tam jest wszystko wyjaśnione.
Tu kiedyś jeszcze... Tu kiedyś jeszcze były tory tutaj.
Dokładnie. Tak, tak. I te tory może by wróciły, tak by się wszystko zsuwać z platformy i od razu do...
No to... Nie, właśnie, ja myślę, jak to właśnie drugi taki wóz, wóz zrobić.
No.
Dwa takie wagony, widzisz, przyjadę tu sam.
O, to daj mi mikrofon, widzimy się po południu.
Dawaj.
Na drugiej części.
Ty chodzisz w tej czapce jak Trump.
To trzeba się ładnie ubrać, uczesać, wymalować do ładnej, ciężkiej pracy, tak?
Oczywiście, że tak. Jak, fajnie?
Nie.
No. Kurde, jak to lata za mną.
Jak, dobrze?
Oj, co tam, kapitanie świeżego powietrza?
Widzisz, wszystko wszystko, tylko te insekty.
Insekty.
Kurczę, gryzo. O, cały narośl liści, a to ci kurde przylatuje dziabnie za chwilę i...
Już kończymy, ile?
No już kończymy, to zostały jeszcze sześć, bym powiedział, prawie pięć.
Sześć wieszaków.
Dobra, zakręcajcie, dziewczyny. Halo, halo, kopyta się palą. Zakręcajcie, zakręcajcie. Mnie kulasy bolą.
Jakieś przemyślenia, jakieś odczucia?
Żadne. Tak to jest, to nie ma siedzenia w klimatyzowanym pomieszczeniu. Debelinka? No i tak cały dzień. Co kurde. Powiem tak, czy kiedyś takie bąki były?
Nie od początku. Jest cieplej, może przez to, że jest od razu ciepło, tak.
Nie były właśnie tak. Nie wiem.
Wiem, że ryj mam pogryziony.
Pyszczek.
Pysk i ryj w jednym.
Całują.
O. Ostatnie pięć wieszaków.
Kurwa, wszystko wszystkim, ale te bąki to już naprawdę przesadzają.
Ale piekło mi. Tak jest. Tam gdzieś coś mają, nie wiem.
Trzeba odjechać.
Normalnie wezmę w garść i zaraz przylatuję.
Nie ma czasu coś nagrać. Tylko zapierdzielać.
Tak. A te żniwa wszystkie, co tam inni nagrywają, to co tam jest innego?
Nowy olej w kombajnie.
<laughs> To samo u nas nic nie ma nowego, to samo.
No jak to? No, nowe, nowa woda jest.
Ta jedynie nowa woda, no.
No. Nowe koszule masz, widzę.
No ta koszula, widzisz, do...
Nowe buty, strusie.
Te strusie to ja bym mógł testować i to już do wyrzucenia.
No jeszcze cztery. Cztery i... Cztery i do domu. Ale zauważ, że drugą część kończymy w, w mniej niż trzy i pół godziny. Więc całkiem sprawnie poszło, jak na pierwszy dzień. Fuh, kurde.
Wiecie, jest różnie. Dzisiaj tak. I padał deszcz, słońce świeciło, rano było, rano było pochmurnie.
Do obiadu nie było takiego słońca.
No widzisz, na chwilę się nie można zatrzymać.
Cóż. Nie można. Trzeba być ciągle w ruchu.
Zaraz, ciotka, pomalutku, pomalutku, bo to
Też ci boli tak łeb?
mnie piecze ryj.
Hmm. Ile jest stopni? dwadzieścia sześć obecnie. W piątek ma być trzydzieści jeden.
Zajebiście.
<laughs> Może powinieneś w takim turbanie chodzić, że tylko oczy widoczne.
Tak, jasne.
To jest mikrofonu, coś się nagrywa.
Kurczę. Macie głowy bardzo schylone, to tak może się nie pchają.
Kuźwa mać, nie wiem, czy wy to widzicie, ale ogon by się przydał, prawda? Tak by się ruszył, jak w awatarze mieli.
Brat Łukaszenko.
Super termometr.
I do tej pory działa.
Nie to co te chińskie.
Z Moskwy? <laughs> Dobra.
Ta strona, jeszcze dwie sztuki. Dwie sztuki i uciekamy stąd.
I kładę się tutaj i niech mnie bąki zjedzą.
No same zbiory się nie zmieniają, tylko trochę jakość w tym roku jest lepsza do nagrywania.
Oj, ta twoja jakość. Prawie żem wycyrklował, prawda?
No, udało ci się.
<laughs> Wiesz, ja tylko popatrzę w jedną, w drugą stronę. I tak będą komentarze, co ty tam nabijasz? My to robimy walizki. Dobrze.
Już zawieszamy.
Dobra, dawaj to na górę. Dobra, to dawajcie, już kończymy.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Rączy masz jak prawdziwy chirurg. Jak prawdziwy chirurg. No operacja wskazana.
Ale to ciotce dobrze się tak tym, tym podrywa? No. Także zapraszam wszystkich na piątek.
Na piątek, dobrze.
Tak. Będzie tu blisko, bo będziemy tutaj robić tu tę stronę, to kończymy. Dobry czas.
Postaraliśmy się, nie?
No. No, powiem, że chyba ostatnio też żeśmy w pięć osób rwali, ale dłużej nam zeszło. Kurde, no patrz. Jak ja zawsze mówiłem, jeżeli mamy tutaj tytoń blisko, to widzicie, o tak są, mam tutaj, ja wiem, to ze trzysta metrów jest do domu. I to jest taki plus, bo stamtąd by na pewno w, z pół godziny dłużej by nam trwało. Sam dojazd, później przyjazd. Proste. Dobra, dawaj, bo ja już mam dość dzisiejszego dnia. No i tu już <laughs> mamy spokój, bo mamy cień.
Ale ty czerwony.
Czerwony jestem?
No, no ja to samo spieczony jestem.
No. I bąków nie ma. I to spokojnie można sobie pozakładać. Robimy tutaj to rusztowanie, tak jak ten. Właśnie tak się zastanawiałem, czy jakieś inne rozwiązanie, żeby to zrobić.
A takie coś na stałe, żeby podjechać albo postawić tylko.
To to zaczyna się nudzić, prawda? Na początku to było tak dość dobre.
Tak to jest, jak się ma za dużo wolnego i się zaczyna wymyślać.
Może i tak. Powiem tak, czy tak, czy tak, ciężka praca tutaj jest. No ale wiecie, no. <laughs> No powiem ci tak, jakby było po trzydzieści złotych jak wtedy. Byłoby parę groszy.
Z hektara trzy tony.
Mhm. Trzy tony z hektara właśnie. Ja to muszę na tę sinice kupić sobie porządną rękawicę.
Co? No, dobra, już zakładamy.
Patrz, zobacz jaki ból. Zobacz, jak to znieczulenie musi być. Ale mnie dzisiaj pogryzły.
Mocny gaz.
Powiem ci, że musimy włączyć tę lodóweczkę sobie. Tu w gospodarczym.
Kiedyś kupiłem taki, taki odstraszacz, odstraszacz, taki spray.
To komarów nie było, ani tego nie było, ani tego, ani tego. To były inne, takie grubsze.
A to jest ten chyba rozwalony wieszak.
Niech będzie. Jego trzeba zaznaczyć, jego trzeba pospawać. Łóżko trzeba mu zrobić.
Wejdzie dwa, spokojnie.
Ja już chyba jestem za stary na tę robotę, co?
Mówię, wysięgnik taki zrobić, pojechać do tego znajomego, zobaczyć.
Powiem ci... No co ci wysięgnik? Wysięgnik ci tylko spowolni, rozumiesz?
Och, jak ty mi pomagasz.
No co, chociaż troszkę, wiesz. No pamiętasz, ile lat robiłem to sam?
Eee.
Pamiętasz?
No właśnie nie jakoś specjalnie długo.
No.
Ja cię szybko wyręczyłem.
Nie, wymęczyłeś mnie wtedy, jak chyba tego kulasa ubiłem sobie. Pomagałeś mi trochę górę.
Górę ci od początku pomagałem.
Tak. Jak to ma wejść jeszcze jeden? Co ty?
Jakoś się nogą dopcha. Dobra, może...
Dobijaj.
Tu zawsze wchodziło, no. Tu wejdzie.
Cze, cze, cze.
No wejdzie spokojnie. A tutaj lepiej jest.
Dobra, załóż, ja przyniosę taką montóweczkę. Łychę.
Dobrze, tu wchodzi.
No.
Dobra, chodź, zamykamy tu, ja włączę dmuchawę i... O, tu ciężko będzie zamknąć teraz. O! Już. No i trzeba dmuchawę od razu włączyć, bo niech chodzi, niech rusza powietrze. Żeby nie zakisło, bo jest ciepło. Liczę, że w tym roku będzie jakieś może ze dwadzieścia sześć kontenerów, także początki są <laughs> ciężkie i upalne.
Pierwszy dzień zbiorów.
Pierwszy dzień. No później powiem, że tak różnie jest. Czasami jest, że no, pogoda tak odpowiednia jest, a czasami no tak będzie parzyć. No.
A dziś jak oceniasz?
Tak mamy, no nie, dzisiaj to takie było nam,
Dobrze dziś było. Tylko te owady.
do obiadu było względnie, później te owady, no a później, słuchaj, to tak jakoś bez wiatru, bez niczego. No ale to wiadomo przez co, no. Dobra, także co, do następnego.
Ta łapka w górę, subskrypcja się należy za takie poświęcenie dla palaczy i dla budżetu państwa i dla wszystkich rakotwórczych.